Poranny gość Radia Doxa.
A w naszym radiowym studiu gości dziś Monika Jurek, wojewoda opolski. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, witam państwa.
Jutro rusza cykl spotkań poświęconych bezpieczeństwu i reagowaniu w sytuacjach kryzysowych. Jaki jest główny cel tej inicjatywy?
Przede wszystkim edukacja i informacja. To jest kwestia, na którą zwracaliśmy uwagę od początku ubiegłego roku, czyli od początku, kiedy program ochrony ludności i obrony cywilnej funkcjonował po wejściu w życie ustawy i różnych form, z różnych form korzystaliśmy. Zaczęliśmy od filmików edukacyjnych, które nagrywaliśmy wspólnie z Państwową Strażą Pożarną, różnego rodzaju konkursy, różnego rodzaju spotkania. Teraz wspólnie z starostami oraz komendantem Państwowej Straży Pożarnej, komendantem wojewódzkim, panem Pawłem Kielarem, zdecydowaliśmy się na odwiedzenie mieszkańców w każdym powiecie. Po to, żeby bezpośrednio rozmawiać, żeby informować mieszkańców o tym, co już nam się udało w ubiegłym roku zrobić. Tego, temu będą służyły te spotkania z samorządowcami z danego terenu. Rozpocznę od takiej ogólnej informacji na temat wdrażania programu ochrony ludności i obrony cywilnej na terenie naszego województwa. Później będzie czas, aby samorządowcy pochwalili się swoim mieszkańcom tym, co udało się zrealizować, żeby opowiedzieli o tym, jakie mają plany na kolejny rok, bo jak wiadomo, a jeśli nie, to, to informuję w tym miejscu, że program się nie zakończył.
Tak, jeszcze program się nie zakończył, będzie, będzie również w tym roku. A mm, dlaczego właśnie ten, ten temat ochrony ludności i obrony cywilnej jest podejmowany właśnie bardzo mocno w ostatnim czasie? Wśród komentarzy najczęściej pojawiają się takie, że to jest niepotrzebne zastraszanie i sianie paniki.
Absolutnie się z tym nie zgadzam. Nawet sama nazwa, bądźmy świadomi i gotowi. Właśnie o to chodzi, żeby budować tą świadomość mieszkańców. Dlatego też oprócz tych wystąpień wojewody i samorządowców zaprosiliśmy do współpracy strażaków, którzy opowiedzą mieszkańcom o tym, jak w konkretnej sytuacji, w sytuacji zagrożenia się zachować, jak się do nich przygotować, bo żyjemy w czasach ciekawych, ale też i, i trudnych. I, nie, i takie bezpieczeństwo nasze, które wydawało się raz nam dane na zawsze, okazuje się, że może być w różny sposób zagrożone. Ja nie mówię o zagrożeniu militarnym, ale mówię o takich codziennych, kryzysowych sytuacjach, które nas mogą spotkać.
No właśnie, na jakie, na jakie zagrożenia, na jakie sytuacje będą zwracać uwagę prowadzący te spotkania?
No przede wszystkim myślę, że system ostrzegania i informowania, komunikowania mieszkańców za pomocą syren i alarmów, czy też komunikatów głosowych. Myślę, że nie jesteśmy do tego przygotowani. Myślę, że też istotnym będzie to, żeby uświadomić każdemu mieszkańcowi naszego województwa, każdej rodzinie, że służby oczywiście będą i są zawsze w gotowości, natomiast to od nas zależy, jak będziemy przygotowani na różne sytuacje. Na sytuację, kiedy będzie na przykład alarm przeciwpowodziowy albo y, sytuacja związana z wystąpieniem jakiejś um, sytuacji y, meteorologicznej typu y, porywisty wiatr, czy jakiś, jakieś tornado, czy, czy nawet i śnieżyce lub oblodzenia.
Śnieżyce na przykład i mrozy, tak, które, które ostatnio nam doskwierają. Mhm.
Tak.
I jeśli chodzi właśnie o to, bo często, często mówi się o takim budowaniu odporności mieszkańców, tak w praktyce to jak, co to oznacza?
Budowanie odporności ja rozumiem na takich dwóch poziomach. Przede wszystkim musimy budować tą odporność naszych gmin, naszych powiatów, czyli tą, budować tą infrastrukturę i zadbać o to, żeby były odpowiednie środki do zarządzania kryzysowego, do ratowania zdrowia, życia, mienia ludzi. Natomiast drugą częścią jest to budowanie odporności takiej społecznej, czyli wyposażanie mieszkańców w umiejętności, w wiedzę, w informacje, tak żeby faktycznie przez pierwsze siedemdziesiąt dwie godziny mogli sobie poradzić w sytuacjach zagrożenia, a jeśli y, pomoc przyjdzie szybciej, to oczywiście y, są do tego wyspecjalizowane służby.
Te spotkania będą w takiej, będą miały taką stałą formułę, czyli zaczynamy od takiej edukacyjnej części, prawda, bo będzie jeszcze o taka wiedza praktyczna dotycząca plecaka ewakuacyjnego.
Tak, myślę, że ten przysłowiowy plecak ewakuacyjny jest dość ciekawą, jest ciekawym tematem, ale też i nie chcemy tego zrobić teoretycznie, ale pokazać taki przykładowy plecak, opowiedzieć o tym, jak sobie taki plecak przygotować, żeby nie kupować gotowych, które są proponowane w tej chwili na rynku, ale naprawdę chodzi o to, co powinniśmy w jednym miejscu zgromadzić w swoim domu, jakie przybory, co takiego będzie najbardziej istotnego, żeby w sytuacji zagrożenia mieć to po prostu pod ręką. Ale tak naprawdę liczymy na to, że będzie to też okazja do zadawania pytań przez mieszkańców, bo czasy, kiedy uczyliśmy się o tym na lekcjach przysposobienia obronnego, już dawno minęły.
No właśnie, i pytanie teraz, co z tego pamiętamy, czyli warto, warto tę wiedzę sobie odświeżyć.
Tak. A poza tym mamy teraz inne zagrożenia, chociażby te właśnie hybrydowe, chociażby te zagrożenia dotyczące tego, że żyjemy nie tylko w tym świecie realnym, ale też i w świecie wirtualnym, że te informacje internetowe, że te um, różne um, kwestie, które do nas docierają i którymi jesteśmy atakowani, bombardowani na co dzień, musimy też umieć odpowiednio przyjmować, odpowiednio je selekcjonować i, i wyciągać to, co faktycznie jest istotne po to, żeby nie dać się tej fali hejtu i dezinformacji.
Dezinformacji. Mhm. Jeśli chodzi o te informacje, bo myślę, że do większości mieszkańców naszego regionu dotarł już poradnik bezpieczeństwa, czyli ta książeczka taka, która zawiera właśnie porady na, na wypadek sytuacji kryzysowych. Czy te spotkania, które Państwo planują, będzie ich dwanaście w każdym z powiatów, czy one będą rozszerzeniem, uzupełnieniem tego, tej, tej wiedzy zawartej w poradniku, czy będzie to zupełnie coś nowego?
Będziemy mieli też ten poradnik z sobą. Będziemy każdej chętnej osobie, która przyjdzie na nasze spotkania, taki poradnik rozdawać. Ja myślę, że to bardziej chodzi o to, żeby zachęcić ludzi, zachęcić naszych mieszkańców, zarówno tych młodych, jak i seniorów, do tego, żeby faktycznie zajrzeć do tego poradnika, żeby się zapoznać z tym, co w tym poradniku zostało przekazane w bardzo prosty, w bardzo intuicyjny sposób, bo też nie da się tej wiedzy skumulować w tak małym wydaniu. Myślę, że najważniejsze jest to, żeby ten poradnik faktycznie nie trafił od razu do kosza, albo jak niektórzy, a nie chcę zresztą mówić o tych komentarzach, które czytamy, po prostu absolutnie nieodpowiedzialnych.
No, widzimy w mediach społecznościowych, tak, co, co ludzie piszą na temat tego poradnika i, i właśnie jakie, jakie porady do, do tego. Natomiast no, no właśnie, to jest coś, co służy naszej edukacji, doinformowaniu się o tych, o tych sytuacjach kryzysowych. I właśnie przypomnijmy, że nie są to tylko te związane z działaniami militarnymi, ale także te związane z pogodą, czy chociażby z brakiem prądu. O tym będą mówili też strażacy, którzy będą prowadzili też tę część taką teoretyczno-praktyczną.
Dokładnie. Tak, bardzo mnie cieszy to, że Państwowa Straż Pożarna od początku tej kampanii jest razem z nami, bo od kogo, jak nie od fachowców, mamy czerpać takie informacje. I myślę, że to naprawdę jest, będzie spotkanie, mam żywię taką nadzieję, po to to organizujemy, po to to robimy z wykorzystaniem wielu, wielu zaangażowanych osób we wtorki i czwartki o godzinie szesnastej w różnych powiatach, żeby zachęcić mieszkańców do sięgania po te informacje, żeby zachęcić mieszkańców do tego, żeby w swoich domach o tym mówić, żeby się przygotować, żeby być po prostu świadomym, bo wydaje mi się, nawet nie wydaje mi się, jestem o tym przekonana, że takim najważniejszym elementem tego całego systemu bezpieczeństwa jest świadomy mieszkaniec.
I strażacy będą zwracali też uwagę na jeszcze jedną ważną rzecz, jaką jest wyposażanie domów w czujki tlenku węgla i czujki dymu, bo wiemy, że, że z tym jeszcze jest różnie. Ten obowiązek posiadania takich czujek dopiero wejdzie. No i, i właśnie strażacy będą też zachęcać i pokazywać na przykładach, jak, jak bardzo może to uratować nasze życie.
Tak, zatrważające są te statystyki, które docierają do nas związane z zatruciami tlenkiem czy pożarami, które właśnie w, szczególnie w tych okresach zimowych, kiedy różne formy dogrzewania mieszkań stosują ludzie, są po prostu naprawdę niebezpieczne i to one najbardziej na ten moment zagrażają bezpieczeństwu i życiu ludzi. Dlatego strażacy też przy okazji tych spotkań będą mówić o tych czujkach, będą mówić, jak ważne jest odpowiednie zabezpieczenie domu. Myślę, że to będzie spotkanie naprawdę potrzebne, to będą rozmowy, które rozszerzą trochę nasze horyzonty dotyczące tego, co jest dla nas, dla każdej rodziny najważniejsze, czyli zdrowie i bezpieczeństwo.
Pierwsze spotkanie zaplanowano już jutro o godzinie szesnastej w Muzeum Piastów Śląskich w Brzegu.
Tak, starostowie zadbali o to, żeby zaprosić jak największą grupę mieszkańców do wskazanych przez siebie zresztą lokalizacji. W każdy wtorek i czwartek od jutra będziemy się widzieć z mieszkańcami. Zapraszam bardzo serdecznie do spotkania. Będzie to też okazja, żeby porozmawiać indywidualnie, żeby pochylić się nad różnymi problemami mieszkańców związanych z szeroko pojętym bezpieczeństwem, ale też dowiedzieć się, co starostowie, co burmistrzowie czy wójtowie dla nas jako mieszkańców danego terenu już zrobili i jakie mają plany na przyszłość. Bo chcę tylko jeszcze dodać, że ten program się nie zakończy.
No właśnie, teraz...
Program Ochrony Ludności Obrony Cywilnej trwa.
Mhm. Na zakończenie właśnie powiedzmy um, o planach, jeśli chodzi o program ochrony ludności i obrony cywilnej. Um, wiadomo, ile pieniędzy nasze województwo otrzyma. Będzie to więcej niż w zeszłym roku, prawda?
Tak, w ubiegłym roku mieliśmy do dyspozycji ponad sto osiem milionów, w tym roku ponad sto piętnaście i pół miliona. Już Wojewódzki Zespół Zarządzania Kryzysowego ym, przyjął regulamin oraz podział środków. Będzie to bardzo podobnie jak w ubiegłym roku, czyli wyznaczyliśmy każdej gminie, powiatowi maksymalną kwotę dofinansowania, o jaką mogą się starać, składając wnioski na zakup lub inwestycje, które służą poprawie bezpieczeństwa mieszkańców danego terenu.
No właśnie, bo um, samorządowcy zwracali też uwagę na to, że bo jeśli chodzi o ten sprzęt, no to myślę, że już sporo wyposażenia zostało zakupione, natomiast właśnie pojawia się kwestia tych miejsc schronienia. Czy tych pieniędzy w tym roku wystarczy na organizację tego typu obiektów?
No, byłabym bardzo y, dużą optymistką, gdybym powiedziała teraz, że sto piętnaście milionów to jest wystarczająca kwota na takie inwestycje, ale mamy kolejny roczny program. Jest w tej chwili, trwają prace nad zmianą tej y, ustawy, nad zmianą programu i nad kolejnym programem, który będzie już y, wieloletnim programem, y, więc te plany albo etapowanie tych działań związanych z inwestycjami w miejsca schronienia, no to jest czas już teraz, natomiast faktyczna realizacja to myślę, że dopiero od roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, kiedy będzie wieloletni program obowiązywał i będzie można odpowiednio zaplanować realizację tych, tych inwestycji. No niestety mamy, jesteśmy po pierwszym roku i nikomu w jeden rok jeszcze się nie udało tak dużo zrobić, jak, jak to z, z udziałem naszych samorządowców zrobiliśmy dla zabezpieczenia chociażby tych środków i tych magazynów i tego wyposażenia tak niezbędnego, o czym mogliśmy się przekonać w, ubieg- w powodzi dwa tysiące dwudziestego czwartego roku chociażby.
Jeśli chodzi o spotkania, szczegółowy harmonogram poza stronami poszczególnych samorządowców, także na stronie internetowej Opolskiego Urzędu Wojewódzkiego. Radio Doxa jest partnerem medialnym tych wydarzeń, także też będziemy na bieżąco informować o spotkaniach. A dzisiaj rozmawialiśmy na ten temat z Moniką Jurek, wojewodą opolskim. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i mam wielką nadzieję na spotkanie z Państwa, z Państwem na tych powiatowych spotkaniach, na które jeszcze raz serdecznie zapraszam.
Poranny